500 euro my dajemy.
600 euro.
1000 euro. My dajemy 1000 euro.
Euro.
Chłopaki muszą coś wiedzieć.
Dobra, to 1200.
Więcej niż my. 2000 euro.
Palety podrożały ośmiokrotnie, a Angela z Sebą jak na razie ustępują konkurencji z Turku.
No dobra, 200, no to jest i tak jeszcze w miarę przystępna kwota.
Rozsądny.
My dajemy 200.
10 tysięcy prawie to już jest.
Jak się licytuje w euro, myślę, że łatwiej wydać większe pieniądze.
Ile wychodzi?
Klasyka, tu nikt...
9,5?
8
Jest źle, ale nikt nie pasuje, nie?
Netto. Wychodzi 10 850.
Ale jak netto?
Bo przyszedł to powiedział, że to jest cena netto, a nie brutto.
Po prostu, słuchaj, wyceniasz coś na 100 zł, to musisz od niego odjąć 23% VAT.
Takie pełne.
To znaczy musisz klientowi doliczyć 23%.
Tak, no.
Zapłacisz VAT od kwoty, za którą sprzedasz. Przede wszystkim ja tu nie przyjechałem nikomu tłumaczyć, jak wygląda system podatkowy. Niech każdy sobie sam to rozkminia. I połowa ludzi myślała, że będziemy musieli płacić VAT tutaj. VAT podąża za produktem. Nie płacimy go w Niemczech. Nie wolno tak zrobić.
Łukasz ma rację. Transakcje między przedsiębiorcami z różnych krajów Unii Europejskiej są opodatkowane VAT w kraju nabywcy towaru, czyli w tym wypadku w Polsce.
Odpuszczamy chyba to, nie?
No i dobra decyzja.
No dobra, no to my pasujemy.
Czyli jest pierwszy pas mamy.
Czujecie, dobra.
Tak.
Tak, ja od początku nie czułem tych palet, w szczególności przez tą wagę, no i przez kształt tych kartonów, które znajdują się do środka.
Nie mam pojęcia.
Poczekaj, ile jest?
To może się naradźcie, podejmijcie decyzję.
Dobra, to co, nie będziemy licytować, to 250.
Nieoczekiwanie to Iwona okazała się hamulcową w tym teamie.
Miała plany, a ona miała plany.
Czyli tak delikatnie pokazaliście, że nie chcecie tej palety, tak?
Nie, bo my jej nie chcemy. No bo jeżeli tam jest faktycznie ten personel taki, chociaż jedna z tych palet jest fajna, reszta jest takim personelem, powiedzmy, średnim.
Personal, personalnie.
Tak, no to można było jeszcze o to powalczyć.
2300.
2350.
2400.
450.
2500.
Łukasz poczuł zysk.
Chyba podziękujemy, nie?
Tak, my pasujemy.
Dobra, czyli my pasujemy, bijcie się.
No jeśli to jest taki typowy personel polski, a nie niemiecki, no to pewnie, żebyśmy chcieli kupić. Ale jeśli patrząc na cały personel taki stricte polski nasz, to paleta jest ciężka.
Powinna być przynajmniej dużo cięższa, nie?
Powinna być.
Niż te.
No dobra, my pasujemy. Ja powiem otwarcie, że mnie naprawdę nie przekonują te palety. Jakby były cięższe, walczyłabym o te suszarki ostro.
No dawaj, dawaj.
Decyduj.
Tak, masz zdecydować?
Bądź jak
Tak, zdecyduj. Ja cię nie poznaję przy Mariuszu.
No dobra, no to...
Przy Mariuszu się zmieniłaś.
Słuchajcie, nie, to jest 12,5 tysiąca.
Mariwo kupuje bardzo dużo personala, ma doświadczenie.
Dobra, dobra, słuchajcie, nie będziemy tego ciągnąć. Gratuluję.
Dzięki.
Gratulacje.
Jestem zadowolony, że to kupiliśmy. Jeszcze byśmy troszkę policytowali, gdyby nawet cena była jeszcze wyższa.
I wydaje mi się, że wszyscy mieli obawy, dlatego ta cena skończyła się tak nisko.
Czyli chociaż tam jedna byłaby taka mega ciężka, to pewnie by poszło za 4000 euro.
Czy dziesięciokrotne przebicie może przynieść zysk? Sprawdzamy.
Na razie są szare kartony, moi drodzy.
Chodzik na cztery koła, widzę, widzę. Jest napisane nawet po polsku.
O Jezu, to jest okropne.
Taki towar się u was trafiał, chłopaki?
Nie, ale sprzedamy go. Zobaczymy jeszcze, co tam będzie, bo na razie to my nic nie wiemy.
Pewno. To jest barierka.
To jest barierka po prostu.
No taką mamy w pokoju hotelowym.
Około 139 zł.
Nowe. No ale to jest nowe.
Rozłóż to. Patrz. O. I teraz jak sobie, jak na przykład jesteś w toalecie, to teraz możesz spokojnie usiąść, a nie wołać.
Opiekuna.
No 50 zł, 60.
Ja myślę, że 7 dych spokojnie, jak 130 kosztuje nowe, 7 dyszek to w ogóle na luzaczku.
Dobra, no to 70 zł.
7 dyszek pierwsze jest. Jeszcze wam zostało do odrobienia 11 tysięcy.
Okej, dobra, mamy dwie kule. Ja myślę, że te kule kosztują nowe około 120 zł, tak z 60 zł sztuka.
stówę?
7 kul po 60 zł, tak?
Po 60 zł sztuka.
Dobrze, że są nowe. Wystawiam aukcję. Na pewno to szybko zejdzie.
Albo będzie kulą u nogi.
O,
O, krzesełko.
Taki leżaczek.
Tak, dokładnie.
Jest kompletnie
To jest prysznic,
plaży.
Tak.
Jak to się otwiera?
5 dych.
Składa?
Jest do tego reszta.
Ale nie, to nie jest krzesełko.
Chyba tu się ręcznik już kładzie.
To jest podpórka pod plecy do łóżka.
No.
Plecy do łóżka, tak, dokładnie.
Też, no ile, no? 5 dyszek.
5 dych na luzie.
Dobra.
Dobra, dajcie już.
Ale chyba wszystko nowe na razie. nie?
Możecie zostawić nawet.
No.
No duże. Oj, oj. Chodzi.
Ale używanym chyba. Albo nie.
Nie, kółka są nowe.
Nie próbuj, nie próbuj, tak się nie robi.
Kółeczka tylko i...
Wiesz co, taki jeden chodzi.
Stówę też, nie?
Polska jest narodem starzejącym się, mamy społeczeństwo coraz starsze, także jest to towar, który się sprzeda na pewno szybko, no ale bez dużego zarobku.
To mniej więcej tak one stoją, a te około 400 zł.
To jest chyba wózek. A to nie jest wózek?
Tranzytowy, czyli do przewożenia kogoś.
Do samolotu.
322 zł, patrz.
Tak? 320 jest nowy.
Trzy stówki i już. Razy dwa, bo macie tu jeszcze jeden.
Trochę sporo.